Y eterna. Ama verdaderamente a su amigo aquel quien su amigo ama a Dios, nos dice Agustín.
Przyjaźń Chryst-
La amistad con Cristo, que está en la base de la fe, no es solo una ayuda entre muchas otras para construir el futuro, es nuestra estrella polar.
Chrystusem, będąca podstawą wiary, nie jest tylko jedną z wielu pomoców w budowaniu przyszłości. Jest naszą gwiazdą polarną.
Come escribía el beato Pier Giorgio Frassati, vivir sin fe, sin un patrimonio que defender, sin sostener una lucha por la verdad, no es vivir, sino ir tirando.
Jak napisał błogosławiony Pier Giorgio Frassati, życie bez wiary, bez dziedzictwa, którego się broni, bez podtrzymywania prawdy w nieustannej walce, to jest nie życie, lecz wegetacja.
Cuando nuestras amistades reflejan este intenso vínculo con Jesús, ciertamente se vuelven sinceras, generosas y verdaderas.
Kiedy nasze relacje odzwierciedlają tę intensywną więź z Jezusem, z pewnością staje się szczere, hojne i prawdziwe.
Queridos jóvenes, vogliatevi bene tra di voi, volersi bene in Cristo,
Drodzy młodzi, chciejcie dobrze jedni drugim.
No jasne.
saper vedere Gesù negli altri.
Chciejcie sobie nawzajem dobrze w Chrystusie.
Ale już, już, już niedługo, już pięćdziesiąt
Umiejcie dostrzec Jezusa w innych.
L'amicizia può veramente cambiare il
cztery godziny
Przyjaźń może naprawdę zmienić świat.
mondo. L'amicizia è una strada per la pace.
Coś powinienem.
Przyjaźń jest drogą do pokoju.
L'amistad es el camino por la paz.
Nie no, przyjadę.
Przyjaźń jest drogą do pokoju.
A gdzie? Aha. A co się stało? Co za przybyt?
Dym, dym.
Czego się pali?
Santo Padre, mi chiamo Gaia,
Ojcze Święty, nazywam się Gaja, mam dziewiętnaście lat i jestem Włoszką.
ho diciannove anni e sono italiana. Questa sera
Dzisiejszego wieczoru
tutti noi giovani qui presenti
my wszyscy młodzi tu obecni
vorremmo parlarle dei nostri sogni, speranze e dubbi.
chcielibyśmy mówić z Tobą o naszych marzeniach.
Pięćdziesiąt dwa.